Cześć, dzisiaj pokażę wam, jak zmanipulować ludzi. Czy wie pani, kim jest Marek Hoffman?
Mm, nie mam pojęcia.
No może nie sportowcem, ale może właśnie jakimś absolwentem bardziej A W F-u.
Posłem.
Poza tym, że jest oszołomem.
Czy nie wiem, czy nie jest z wykształcenia historykiem.
Marek Hoffman ma brata. Czy wie pan, jak on się nazywa?
E, tak.
Paweł Kukiz.
Taka kobieta, która na billboardach wygląda bardziej na Miss Polski.
Adbuster prowadzi kanał na YouTube. Czy wiesz od kiedy?
Ponad dziesięć lat. dwanaście.
Środy.
dwa tysiące czwarty?
Nie wiem.
Ile filmów na YouTube wrzucił Marek Hoffman?
Coś koło stu tysięcy.
<laughs> Też nie wiem.
trzydzieści tysięcy? Nie, no więcej.
czterdzieści, może trochę mniej.
dziesięć.
Czy lubi pani oglądać filmy Tube Riders? Jeżeli tak, to dlaczego?
Zdecydowanie nie, ponieważ nie każdy ma predyspozycję do tego przedmiotu. A nie jest to przedmiot niezbędny w życiu codziennym.
Nie.
Myślę, że to na, jak na, log- na logikę dzieje się.
Czy powinno się oglądać filmy Marka Hoffmana?
Nie.
Dlaczego?
Bo będą, no bo to jest niezdrowe, no bo ja, no tak, nie, i w ogóle to źle wpływa na... Tak, i potem dzieci są takie, chodzą takie wielkie kulki i, i tylko narzekają na swoje życie i, i tak.
Zawału przecież.
Zawału serca i dla, dla kości to jest złe i w ogóle na przykład. Nie no, to jest źle wpływa na samopoczucie dziecka, mają potem, no A D H D potem dzieci mają, to jest, to, no nie mają to stwierdzone, że takie dzieci są nerwowe.
No właśnie, nie
W granicach rozsądku. Wszystko jest dla ludzi, ale trzeba uważać i nie możemy przesadzać ani w jedną, ani w drugą stronę.
To znaczy tak, umiarkowanie nic nie szkodzi, a
czy logicznego myślenia, więc, więc w porządku.
Czy wiesz, ile lat ma Marek Hoffman?
Mm, no myślę, że ponad trzydzieści.
Przynajmniej te osiemnaście lat, tak? No fajnie jakby był troszeczkę starszy.
trzydzieści pięć? Ale ma Większe grono później odbiorców, do większej rzeszy ludzi dotrze pewno, a nie taki stary.
młody.
czterdzieści gdzieś.
Nie powinien być starszy niż sześćdziesiąt lat, nie powinien być młodszy niż czterdzieści.
Czy powinno się oceniać filmy na YouTubie?
Tak.
Tak.
Dlaczego?
Bo przez narzekanie i niebranie udziału w wyborach, no to no już raczej się polskie nie, nie zmieni, więc...
Pomyślę jeszcze. Czekajcie.
Tak, jak najbardziej. No, skoro jesteśmy ob- obywatelami, czujemy, yy, czujemy tą polskość i no to powinniśmy brać i mieć jakiś wpływ na, na to, co będzie się działo.
No nie wiem, to jak kto chce.
Nie, nie wiem, wydaje mi się, że nie.
No, jeżeli mają świadomość tego, co robią, to owszem, ale jeżeli nie mają pojęcia i głosują strzelając, no to raczej kiepski wybór.
Czy sądzisz, że Polacy powinni brać udział w wyborach? Ile lat powinien mieć prezydent Polski? Ile musi mieć lat? Czy dzieci w szkołach powinny jeść fast foody? Czy matematyka powinna być obowiązkowa na maturze? I jeżeli tak, to dlaczego? Ilu obywateli liczy sobie Polska? Od kiedy Polska jest w Unii Europejskiej? Czy wie pan, kto kandyduje na prezydenta w tych wyborach? Kim jest Korwin-Mikke?